If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair.
Cześć, witam was w kolejnym naszym odcinku serii Euro Truck Simulator dwa. To na dobry początek sprawdzimy, co wieziemy. A mamy odczepioną naczepę. Dobra. To się robiło F siedem. Nie. F sześć, dobrze. No to jak widać, zbiorniki ciśnieniowe dwadzieścia dwie tony mają. Jedziemy do Berlina, do firmy, jak dobrze widzę, N B F C. Mamy na to dziewięć godzin czterdzieści osiem minut. Przychód zlecenia siedem tysięcy dziewięć euro. A przerw-, na przerwę mamy przerwę na odpoczynek, na odpoczynek mamy za dziesięć godzin. Prawie jedenaście, dobrze. To jedziemy. Odpalimy sobie naszą maszynę. Zaraz powinno przestać lać. Dobra, jedziemy. Włączymy sobie G P S-a. Oj. Za mocno trochę wyjechałem, ale dobra. Tak jak wspomniałem w naszym pierwszym odcinku, że od drugiego albo trzeciego mówiłem, że będę grał na kierownicy, ale to się zmieniło. Będę grał od trzeciego jednak, bo na razie kla-, na klawiaturze mi się dobrze jeździ. Jeszcze zobaczymy, czy przy-, przyjdę, przeniesę się na, <clears throat> na kierownicę. Jak zauważyliście, mamy radio włączone, bo nie będziemy się nudzić, prawda? W pierwszym odcinku było włączone radio, no ale niestety za cicho miałem głos. Zdecydowanie, no i nie było słychać. Teraz wszystko podgłośniłem. <clears throat> Staram się, żeby to były fajne te filmiki. No ale wiecie, jestem początkujący, nie? Dobra, cztery godziny pięćdziesiąt osiem minut. Jedziemy z Pragi.
Się nagrania mm, z wcześniej niewykorzystanych materiałów. Materiałów. Dlaczego do tego wracamy?
Myślę, że pojedziemy kiedyś do Polski.
Pamiętam wypowiedź listopad, październik ubiegłego roku Briana Maya.
Dobra, rondo.
Ciągle znajdujemy kolejne taśmy i pracujemy nad nowymi kawałkami Queen i może, przypominam sobie jego wypowiedź, że nowa płyta Queen z tych perełek jeszcze, o których świat nie słyszał, może ukazać się latem tego roku.
Mm. <clears throat> Wow. Tak zauważyliście, mamy piękną pogodę. Deszcz już nie leje, wyłączyłem deszcz. Raz będę dawał deszcz, raz nie. Teraz mam prawdopodobieństwo opadu deszczu jest na zero, więc się deszczem nie będziemy przejmować. A tak mówiłem, że lubię jeździć w deszczu, no ale jakoś teraz nie chcę. A miałem naszą maszynę zobaczyć, pokazać z zewnątrz. Hmm, zapomniałem. Ale to jest Mercedes. O, taki, taki. Tak wygląda. Ogólnie nie lubię Mercedesów, no ale wiecie. I tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, że to jest najnowsza wersja T jeden dziewięć dwadzieścia dwa. A także fajnie się na niej gra. Chociaż żałuję, że w Euro Trucku nie, nie dają, nie dodali w ogóle jakichś starszych maszyn. Na przykład Scanie, albo zacznijmy od Volvo. A, przekroczyliśmy prędkość. Nie. O, Volvo F H dwanaście czterysta dwadzieścia. Oj. Bym był ucieszony. Oj, nie, nie, nie. Byłem był ucieszony, lubię takie starsze. Albo Scania R eee, trzysta sześćdziesiąt chyba. Nie wiem, nie wiem. Zapomniałem już. Nie chcę wam mówić, bo potem... Bo nie znam się za bardzo na tych ciężarówkach. I nagrywam z nowego mikrofonu. Kupiłem sobie ostatnio w awansie. Mikrofon się nazywa... Fuck! Co? Wow!
No dobra, mikrofon się nazywa Trusz. Trusz coś tam, nie pamiętam, czy dałem cztery dychy prawie za niego. Ale bardzo fajne. O kurde, nie zauważyłem tego auta. Byłem zagapiony na, na nazwę mikrofonu. No dobra, ale wam pokażę już. Widzicie, auta nas wyprzedzają. To jest jedna z nowych rzeczy, do których zostały dodane do tego. Sztuczna inteligenta, inteligen-, sztuczna inteligencja została poprawiona. Dobra, nie przejmujmy się tym autem, jedziemy dalej. Nie wiem. Jesteśmy w Pradze. Mają oświecone, a mają cały czas. Myślałem, że tylko w tunelu. Dobra. Także jedziemy. No, zapomniałem sobie spolścić g-, spolścić tej gry. Chodzi mi o... Żeby nie było... Żeby nie było... Oh fuck. Żeby nie było euro, tylko złotówki. Złotówki, nie? Nie jestem trochę, nie jestem za bardzo przyzwyczajony grać na klawiaturze, bo byłem przyzwyczajony do tej pory na... Oj. Na kierownicy. Lepiej mi się jeździło, ale postanowiłem jechać na klawiaturze. Kurde, gdzie jadę? Więc nie umiem się bardziej, za bardzo tu utrzymać na tym pasie. Tak trzeba dużo, długo nacis-, dużo naciskać. Na kierownicy to spokojnie się jedzie, nie? Jak mówiłem, mam na razie słabą klawiaturę. Kierownicę dwieście, kąt obrotowy to jest dwieście siedemdziesiąt stopni. Ale może, może kiedyś przed wakacje albo po bierzmowaniu. No przed wakacje może sobie kupię nową Logitech G T. Ona ma bodajże dziewięćset coś, kąt obrotowy dziewięćset około. Nie wiem, czy nie dziewięćset dwadzieścia? Czy równe dziewięćset, nie wiem teraz. Nie powiem wam. Cena na przykład w Saturnie to jest pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No, czy sześćset złotych. Nie? Porozmawiajmy może trochę o piłce nożnej. Jak w tamtym odcinku. Moim zdaniem Mistrzostwo Hiszpanii zdobędzie Atletico Madryt. Wczorajszy mecz z Realem Madryt. Z kim on grał? Hmm, Levante? Nie. Dobra, bo mniej, mniej, mniej czasem. Zremisowało jeden do jednego.
Kontuzja, Ronaldo, Pepe chyba bodajże. A jeszcze Bale'a nie było. jeden jeden to... To jest adios. Real nie zdobędzie mistrzostwa. Jakby wygrali mecz, no to owszem, byłaby jakaś szansa. Ale myślę, że zamknęli sobie drogę do tytułu mistrza Hiszpanii, nie? Za niedługo Barcelona gra z Atletikiem, derby ma... To będą derby, nie? Nie wiem, jak to nazwać. Na pewno nie derby Madrytu.
No to może ewentualnie czas przypomnieć wam o tym, co będzie się działo po dwudziestej.
Ale
Niech wszyscy przed telewizorami, przed Polsatem.
stawiam na wynik
Muzyka, kolejne półfinałowe starcie.
D dwa dwa może.
Wszystko także zależy od was, wy, słuchacze R M F F M, przyznajecie także dziką kartę ścisłego finału.
Muszę zjechać, muszę niestety. A tu też mogę z tego pasa. Że remis będzie.
Głosy nie będą potrzebne.
Tak myślę. Fuck. Ksiądz mi napisał. Napisał.
Oczywiście, że każdy głos na sobie, że ona wyjdzie od razu do
Muszę mu odpisać niestety, bo muszę mu odpisać, że nie mogę, bo popro- poprowadzi na, na razie mój kierowca drugi. Jedź, Bartek.
Śledzę i trzymam rękę na pulsie.
Ostrożnie.
Z obozu Adele nie mamy żadnej nowej informacji. Płyta będzie, jak mówiła ostatnio Adele, jak będzie gotowa.
Powoli, żebyś nie dobił nigdzie. Ale może szybciej jechać, nie?
Nie umiem.
Nie wyciśnie tyle? Oho. Dobrze, już jestem. Dziękuję, Bartuś. Wynająłem sobie, można powiedzieć, że wynająłem sobie drugiego kierowcę. Możesz się przywitać, Bartuś. Jest trochę nieśmiały. <laughs> Przywitaj się.
Cześć!
Widzicie, to jest taki mały trepek.
To on jest trepem.
Dobra, dobra, nie pozwolę sobie za, du no, za dużo.
Następny Bartuś odcinek nagrywamy w, w poniedziałek, w piątek za tydzień, więc musisz być, bo jesteś moim drugim kierowcą, nie mam innego. Za to ci płacę. Jeszcze godzinka, szybko nam to nawet zleciało. Zaś znowu zarobimy. Czekajcie, muszę popatrzeć w niebo. Takie chmury ciemne z tyłu widać w prawym lusterku, że myślałem, że będzie padać. No ale chyba się pomyliłem. Nie rób. Fuck. Nie wiem, czy nagrywam. Nie wiem. Okaże się pod koniec, jak dojadę. Ja się zobaczę. Jak będzie coś nie tak, no to jeszcze raz muszę teraz nagrać, bo niestety. A może wam coś powiem. Moje pseudo na pseudo um, imię na YouTubie Keram Agynaj wzięło się od tego, od mojego Keram Agynaj, od mojego, jak to powiedzieć, przeczytajcie sobie to od tyłu, Keram Agynaj, to wyjdzie. Więcej wam nie powiem. I odtąd się to wzięło, wzięło. Potem koledzy w szkole żartowali, że że znaczy żartowałem z kolegami, że sobie mogę założyć dowód osobisty i że niby jestem, że niby jestem jakimś murzynem z Afryki. Białym murzynem. Biały murzyn z Afryki. <laughs> Byłem, byłbym białą czekoladką. Nie obrażając nikogo. Jakie żarty. Jeszcze pół godzinki, nie. Ponad pół godzinki. Szybko to zleciało.
Oj, chyba już wszyscy mają światło powłączone. A wyłączmy. Psz, psz. Dobra, zjedźmy sobie na prawy pas. Bo będziemy tu zaraz zjeżdżać do Berlina. I teraz zjeżdżamy do Berlinka. Zahamujemy do pięćdziesięciu dziewięciu, jedziemy dalej. No i trochę mi to... Muszę zjechać tu na pas. Jeszcze światła nas tu zastały, no. Zahamuję, wyham... Ło. Wyhamowałem. Dobra. Co? Widać już, jak nam bardzo się podpowiada, widać już naszą flagę. Jedź. Jedź. No jedź. Co on robi? Co za mózg. Mógł jechać, aby miał. Ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu, ale ja sobie pojadę szybciej. Czasami po drodze tu idą takie brzydkie skanie. Są pomalowane na przykład na żółto, żółto, czerwono, pomarańczowo. Albo na przykład cała żółta i środek ma cały żółty. Choćby wszystko z plastiku z przodku, w środku. Cały żółty, tak brzydko wygląda, że jest, że głowa boli. Naprawdę. Gdybyście to widzieli, to... Nie widziałem tego kierunkowskaza. Jeszcze bym wrypał do niego i co by było? Mandat ja bym musiał płacić, nie on. Wjedziemy pod górkę, wyjedziemy. Damy sobie ręczny. Dobra, jedziemy. Mm, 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 mm.
Zwolnimy sobie, może będzie zielona? Nie, nie było. Fuck, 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 fuck. O. Muszę przepuścić, mamy pierwszeństwo niestety. A, puścił. Niech jedzie już. Poczekam. Ostatni zakręt w lewo. Już jesteśmy. Tyn, tyn. Tak mówiłem na początku, znaczy w pierwszym filmiku, że nie bawimy się w cofanie, bo na klawiaturze jestem. Na klawiaturze mi to nie wychodzi. Więc mamy Orlen. Porobimy sobie może zdjęcia? Oj, przepraszam, przepraszam. Tryb fotografii. O, piękne tu mamy. Nawet. Zrobimy sobie jeszcze Orlen. Zdjęcie Orlen. No i może to tyle. Dobra. Tak, tradycyjnie wybierzemy sobie już nasze zlecenie.
Nie, nie ty, nie dołeś.
Oj, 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 przepraszam. Enter. Doskonale, tylko siedem tysięcy dziewięć zarobiliśmy. Przejrzymy sobie maile. Pomożemy ci rozwinąć skrzydła. Kierowca potrzebuje gotówki. Dobra. Ja z pracy, szybkie zlecenie. Wybierzemy sobie znów to auto. No. Chyba że pojedziemy sobie Iwekiem. To samo wieziemy, ale... Dobrze, wy... Iveco weźmiemy jednak.
Bo nie mi wykazał. Jeszcze nie, nie jechałem. Jechałem. Tak wygląda. No a potem wam pokażę w następnym odcinku. A na dzisiaj już kończymy.
I to było
Żegnam. Żegnam się z wami na dzisiaj. To już koniec. Widzimy się już w piątek. A teraz to do zobaczenia. Cześć.